Jeśli czekamy na idealny moment, żeby coś zacząć robić, żeby zacząć uczyć się języka obcego, żeby zacząć ćwiczyć jakiś sport, nie żeby coś, ale jest duża szansa, że nigdy się na ten idealny moment nie doczekamy. Więc nie żeby coś, ale lepiej zacząć robić coś teraz. Może niekoniecznie jak oglądasz ten film, ale nawet po prostu jak masz nieidealne warunki, lepiej zacząć robić coś teraz, aniżeli czekać w nieskończoność. Przykład tego filmu, um, to jest pierwszy film po mojej takiej dość dłuższej przerwie. Dużo rzeczy się działo, kwestie zdrowotne, rodzinne, dużo by opowiadać, ale um, dookoła, co naprawdę nie widzicie, jest bałagan. Mąż chory, um, dookoła sąsiad chrapie, tam gdzieś jeszcze karetka jedzie, mnóstwo rzeczy się dzieje. I gdyby właśnie twierdzić, nie, to są nie, to są nieidealne momenty, to jest właśnie ten zły moment, bo to mi przeszkadza, tamto przeszkadza, bla, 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 to nie żeby coś, ale tracimy tyle okazji, żeby zrobić coś dobrego, żeby zrobić coś dobrego, żeby właśnie czegoś się nauczyć i potencjalnie, żeby zmienić trochę swoje życie, swoje szanse. Jak na chwilę obecną może to brzmi trochę w wersji okej, spoko, ale o czym ty dziewczyno mówisz, ale z drugiej strony właśnie um, jeśli nie zaczniemy czegokolwiek robić, no to właśnie te nasze możliwości, nasze szanse, nasza sytuacja nigdy się nie zmieni. Więc serio, jeśli jest takie pytanie właśnie, kiedy zacząć, no to odpowiedź jest jedna. Zacznij teraz, tak? Zacznij um, nie od poniedziałku, nie od pierwszego dnia miesiąca, tylko serio, zacznij teraz. Nie idealnie, nawet jeśli się świat dookoła wali, um, ale właśnie zacznij teraz. Jeśli chcesz uczyć się języków obcych, to serio, um, lepiej, żeby właśnie to się stało twoją codziennością, a nie tylko właśnie um, taką sytuacją, że uczysz się, nie wiem, raz na Hmm, raz na kwartał, tak? Albo raz na, um, raz na miesiąc, tak? Bo wtedy masz te takie idealne, idealne warunki. Serio, to nie tak działa, więc lepiej zacząć robić coś teraz. Jasne, niech to będzie te pięć do dziesięciu minut, w miarę oczywiście tak, żeby jednak jakoś dało się skupić choć trochę. Um, nawet niech te pięć minut będzie jakoś czasami porozdzielane na, na dzień, tak? No bo um, dużo rzeczy się dzieje, tak? Nie zawsze te warunki są idealne, ale też nie zawsze te warunki są idealne, no bo każda sytuacja jest inna, tak? Na przykład jest dziecię, właśnie ktoś chory, sąsiad chrapie i tak dalej, i tak dalej, więc czasami niektóre rzeczy, jasne, trochę trzeba przeczekać, ale okej, nadal to może spowodować to, że mimo tej nieidealnej sytuacji idziemy, idziemy dalej. Ale na podsumowanie, jeśli potrzebujesz właśnie trochę więcej motywacji językowej, no to zobacz tutaj właśnie na film przypięty, może Ci on bardzo pomóc w dalszej nauce.